Dzień dobry, znajdujemy się na Wydziale Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej. Będziemy dzisiaj rozmawiać z prodziekanem, profesorem doktorem habilitowanym Mirosławem Bylickim.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jakie kierunki można na wydziale studiować i dlaczego warto je studiować?
My jesteśmy stosunkowo niewielkim wydziałem, bo w sumie mamy około ośmiuset studentów, co nie jest dużo na takim dużym uniwersytecie jak U M K, ale mamy bogatą ofertę. Mamy aż pięć kierunków, które prowadzimy samodzielnie nasz wydział i jeden kierunek wspólnie z Wydziałem Chemii. Te nasze własne to oczywiście e, te sztandarowe z nazwy fizyka, astronomia, e, informatyka stosowana i mamy też fizykę techniczną oraz mamy automatykę i robotykę. Fizyka techniczna, automatyka i robotyka i informatyka stosowana to są kierunki e, inżynierskie. E, natomiast e, oczywiście astronomia i, i fizyka są licencjackie. Potem są kontynuowane na drugim stopniu y, zarówno astronomia, jak i fizyka oraz informatyka stosowana i fizyka techniczna też są y, kontynuowane. Dla tych osób, które nie kończyły studiów inżynierskich pierwszego stopnia, na drugim stopniu mamy możliwość zdobycia również tytułu magister inżynier. Wtedy studia drugiego stopnia są czterosemestralne, po inżynierskim kierunku tylko trzysemestralne. Ten dodatkowy kierunek, który prowadzimy z chemią, to jest, to są materiały współczesnych technologii. Część specjalności jest kończona u nas, część w, w chemii, natomiast taki trzon tego wiedzy i umiejętności jest wspólny, łączony.
Po ukończeniu tego wydziału, czym można się w życiu zajmować?
No, jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że my nie produkujemy bezrobotnych. To znaczy jest wielkie zapotrzebowanie na, na absolwentów takich właśnie kierunków. To może nie są najświeższe dane, ale chyba sprzed roku albo dwóch Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego opublikowało taki raport oparty o badania danych z urzędów pracy. Okazało się, że wśród Tych absolwentów z dziedziny nauk ścisłych i technicznych największe zapotrzebowanie jest na informatyków. To jest około trzydzieści procent. Potem są automatycy, których tutaj i, i robotycy, których też tutaj kształcimy. I fizyka techniczna również jest bardzo wysoko. Jak myśmy zliczyli te wszystkie specjalności z, te, z początku listy rankingowej poszukiwanych absolwentów, to się okazało, że około siedemdziesiąt pięć procent pokrywamy naszym kształceniem.
To dobry wynik.
No, cieszymy się bardzo.
Patrząc... Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję.